Dobra, jakie? Cześć!
Idziemy zobaczyć, chodź od razu, zobaczymy, załatwimy za pierwszym jednym razem.
Cześć.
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 Zobaczcie się.
Pokazuj cudo. <laughs>
Co mamy? Samochód generalnie przystosowany do przewozu dwóch motocykli. No i do kamperowania, nie? Fotele dwa obrotowe, tak w standardzie. Ale w, peł-, w pełni wyposażony, nie? Pod fotelami tak samo jeszcze miejsca y, takie towarowe. I tutaj towarowe są pod stolikiem.
Tutaj mówisz, tak?
Tak, stolik można obniżać do tego poziomu y, tamtego fotela.
Aha. Aha.
Też y, do spania też, nie?
I spanie robić.
Drugie. Stolik, y, musiał go pokazać, łamie się i prze-, przekłada się go na tą szynę dolną.
No.
Nie chce mi się teraz.
I tu się robi spanie.
I tu się robi spanie. Takie wygodniejsze, nie?
Bo wy jeździcie w trójkę ogólnie, tak? To, to...
No, no, no. Tu jest yy, tak samo. O.
Tak tutaj, pod stolikiem.
O. Tam jest, tam jest zamknięte webasto.
Mhm.
Jakiś wgląd do webasta.
I tu widzę rozprowadzenie ciepła masz normalnie po całości.
Rozprowadzone tak, czyli ma, rozprowadzenie też mamy takie większe, bo mamy tak, mamy jeden wylot.
Mhm.
Drugi wylot jest pod szafą. Tak jakby y, patrzeć do szafy.
No.
I teraz rura idzie, następna rura idzie szafą. I do sypialni jest, y, u góry tu jest tak samo wy, y, wylot powietrza.
Aha.
Tu, tu jest, nie? Zamykany. A w szafie mam y, pokrętło, mogę blokować to.
A ten.
I wylot jeszcze idzie do garażu.
To grza-, garaż też jest ogrzany, ogrzewany.
Grzany garaż, tak samo, nie?
Stopień widzę też wysuwany?
Stopień sobie wysuwany. On jest, mamy go zrobione tak, że tak, bo on normalnie był y, kupiony samochód z tym, jak się zamykało drzwi, to on się chował.
No.
Myśmy go przerobili tak, że on teraz jest w tej chwili blokada jego tu, że jak się drzwi zamkną, automatycznie się wychodzi, ale żeby on tak cały czas nie jeździł, jak my jesteśmy tu, to my go blokuje, blokujemy, że on już teraz jest cały czas wysunięty i wsunięty, nie?
To automatycznie się chowa. No. To aha. No. Dobra, to wchodzimy do środka.
Chodź, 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 śmiało.
Ty masz tak wysoko łóżko, bo tam masz garaż, nie? Pod spodem, na te motory.
Później ci pokażę. Tu mamy jeszcze oprócz tego przejścia, ale to pokażę od tyłu, pójdziemy do tego garażu, bo tu mamy do tego, te, do garażu lodówka dwunastowoltowa.
No.
Oczywiście,
Ale fajna taka, ale tutaj specjalna jakaś jest?
słuchaj, to jest, to jest z tego od z Prudnika, od Marcina.
Aha. Aha.
Jak oni się na... Camper, Camper Service.
Ja, no ja coś kojarzę, tak.
Super lodówki ci powiem i my praktycznie na jednym akumulatorze objeżdżamy wszystko, lodówka cały czas idzie webasto i bez problemu wszystko jest, nie? Czyli wiadomo, no, tak standardowo pompa wody, szufladeczki, różnymi, tylko tam się coś blokuje się i coś tam jest z tym, musimy to, bo to tak można powiedzieć wszystko Yy, do tego fotele tak samo są.
Blokuje. Wadzi.
Tak, jeszcze można dźwigać je.
No.
Tam tak samo wszędzie są szafeczki. Pod fotelami tak samo jest jedna wielka, duża szafa. Jak to się dźwignie.
Tutaj szafę macie, tak?
To są tak, to są dwie szafy. Normalnie dwie szafy.
Aha.
Troszkę bałagan też, bo normalnie standardowo duże szafy.
Toaleta przenośna, rozumiem.
Toaleta przenośna, to z tyłu wam pokażę wszystko jak mamy.
Aha.
I prysznic też w sumie taki przenośny. Tu nie mamy materaca jeszcze, bo to jest w trakcie, znaczy budowy, no musimy go zamówić, no.
Budowy.
<laughs> Teraz, bo ogólnie jest, tak, no i światełka mamy wszędzie, czyli tak, to jest bardzo fajne.
<laughs> Ale ogólnie bardzo ładnie zrobiony.
Powiem, bardzo mocne światło
Przy, z oknem razem.
z oknem razem, super, wiadomo, okienka też
Wszystko tak jak, tak jak ten. Kempingowe po prostu okno.
kempingowe takie, fajne. Oprócz tego mamy drugie światło, wszędzie ledy. Pomost jest podświetlany tam wieczorem.
To wieczorem trzeba było przyjść. O, tam jak ładnie macie. <laughs> Nastrojowo.
No jeszcze, znaczy tu mamy, my mamy, powiedzmy, każda strefa, mogę, możemy się zmieniać co chcesz, wiesz jak, jakie światło.
A, no. R G B.
Tutaj też mamy tak samo zrobione jest. Yy, świateł.
A to jest na Fiacie, tak? Bo tak nie patrzyłem. Na czym to jest?
Yy, jumper.
Jumper.
To jest ta strefa. O, tu tak samo jest podświetlone, nie?
No, wszystko.
Że można kolor sobie zmienić jaki chcesz. Tak samo. Ale wieczorem fajnie super jest, bo tu teraz nie widać. Yy, tu żeby było jasno, podświetlenie tutaj, nie?
No, to pod... To...
Bo to teraz nie będzie, o właśnie, ale to teraz nie będzie widać, nie?
Stopni masz, stopnia tutaj.
Czyli, czyli to jest, to jest drugie oświetlenie takie. No i trzecie oświetlenie, co mamy tako, mało kto to ma, markizę załączaną y, takim dotykowym.
Oświetlenie na zewnątrz po prostu.
Tak, ale on jest ze ściemniaczem.
Aha.
I super sprawa, bo powiem ci tak, y, normalnie to ta markiza bardzo mocno świeciła, nie?
Aha.
Że tu biało, nie? Ale jak my się to ściemnimy fajnie wieczorem, że wieczorem tylko ledwo co.
To, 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 to nastrojowo.
No i przede wszystkim co jest to, że wszystko co jest z ściemniaczami, aha, tu tak samo mamy.
Te dotykówki takie macie, no.
O, i widzisz, patrz, one teraz ledwo co świeci, ale w nocy to jest super, nie? A mogę to rozjaśnić?
Tak. O, no, super.
Mocno, nie? I teraz powiem ci tak, no bo jestem elektrykiem, nie? Mierząc pobory prądu, na przykład przy, przy tych wszystkich LEDach, co tylko te podświetlenie, te, pomost i to, no to było ponad, grubo ponad trzy ampery, nie?
Aha.
Przy, przy maksymalnym.
No.
Ale jak ty już lekko ściemnisz, no to już jest jeden siedemdziesiąt albo.
No i też światło daje, nie?
I wystarczające i powiem ci, i wtedy właśnie tak samo każda markiza i tak dalej, i tak dalej, nie?
A powiedz mi, a tutaj w ogóle zbiornik ile macie? Jakieś wody czy coś? Jak to wygląda?
E, wszystko ci pokażę.
Od tyłu masz.
Zbiornik mamy dziewięćdziesiąt trzy litry, standardowy ten na nadkole, ci pokażę.
No. No.
Tu mamy tak samo pod spodem zbiornik wody szarej do spuszczania, y, tak samo dziewięćdziesiąt trzy litry. Te do, do Ducato takie, nie? No tu jeszcze też półeczka, wiadomo, nad tym, nie?
Tam takie leżą standardowo, bo to jest L cztery H dwa, nie jest, no do ciebie by był.
Aha. A to, a to co to? Czym to robiłeś? To, to, bo to wszystko sam robiłeś, tak?
To robiłem, to wszystko sam robiłem, nie?
No to bardzo ładnie powiem ci.
Znaczy, ja ci powiem tak, tylko te meble to zamówiłem, no bo nie mam takich maszyn, żeby...
O, ostatnio widzę, że ten, że takie profile szukają. To też sam robiłeś, czy to też?
Nie, nie, to są kupione te profile, nie?
Kupione, kupiłeś, takie meblówki, nie?
Nie. Stolik dodatkowy tak samo, nie? Do...
No powiem ci, że masz zrobione super to.
Na zewnątrz, nie?
To wygląda jak jakaś zabudowa z jakiejś tej fabryki, nie?
No. Znaczy, bo to powiem ci, ale to mówię ci, że te, to nie, zamówi, nie robiłem tego samego, nie?
No tak, tak, no to...
Samemu, nie? Bo całe auto było zrobione, a to y, robił nam facet.
Ale zajmujący się kamperami, czy, czy po prostu to robi, robi, zajmuje się tym.
No on, on robi kampery trochę, wiesz? No, bo chodzi o to, no, no bo sobie nie, wytnie, nie wytniesz tego, nie?
To, to tak z głową, z, z głową tak zrobione.
Ale łóżko, to, to, to wszystko my robili sami. Sufit, y, tapicerka, to wszystko robiłem sam, nie?
I tutaj co masz jeszcze pokazane? Jakiś tam y, widzę...
To ci pokażę tak, no co mamy? Lodówka, to, czyli sterownik z lodówki.
Aha.
Yy, ta niebiesko to jest temperatura zadana i aktualna temperatura.
No.
I tu jest jeszcze dioda, która się oświeci, jak ona zacznie pracować. Ona ma, wiadomo, jakaś tam zwłoka, czyli jak ona jest na trzy ustawiona, czyli ona schodzi do zera, zaś do pięciu się zagrzeje i się załączy.
Mhm.
I tak pracuje w takim płynie. A jak chcesz zmienić, to po prostu o, i zadam i temperaturę jaką chcę, nie? Ale lodówka, to jest tylko, to jest też tylko do lodówki sterownik, nie?
I teraz lodówce po prostu. Jest to jest lod, lod.
Tylko do lodówki to jest właśnie A B M Camper Service, polecam, o, tak samo mają klimatyzatory na dwanaście woltów.
Aha.
Lodówki mają przeróżne, jak może więcej miejsca, to i z zamrażalnikiem i wszystko, nie?
Spoko.
Yy, no co to wiadomo, standardowo Webasto, Chińczyk, nie?
Tak, tak, to widzę Webasto. No, to woda to.
Yy, woda, woda czysta, pełno jest, nie?
No.
No i tu jeszcze też musimy, bo musimy jakieś opisy sobie zrobić, no yy, czyli to jest tak, to jest lodówka, że jak później jak po prostu tak auto stoi tydzień, czy tam gdzieś jeździmy, żeby ona nie chodziła cały czas.
Mhm. Tak, tak, wyłączasz po prostu.
Tu jest yy, te dwanaście woltów i ten wyświetlacz o napięcia, tak samo.
Aha, aha.
To jest pompa wody i solar.
I solary też masz, tak? Na dachu.
I to Ci zaraz pokażę, bo solara nie będziesz widział, chyba żebyś umiał tu go wystawić. dwieście pięćdziesiąt watów. dwieście pięćdziesiąt watów. No niby mały, ale ja Ci powiem, yy, kurczę, wystarczająco.
Wystarczająco.
I nie ma, mamy w sumie miejsce na drugie dwieście pięćdziesiąt, co wejdzie, ale wystarczająco i no, że tak jak Ci mówiłem, my kupiliśmy te z Tesli, ten Tesla Sun.
Ale nie zakładaj. Mhm. To jest jaki? L H L cztery H dwa.
L cztery H dwa. L cztery H dwa, no.
Metr dziewięćdziesiąt trzy i niestety, ale brakuje mi troszkę, więc musiałbym wersję wyższą brać.
No, no niestety, no. No. H trzy to będzie o dwadzieścia centymetrów.
Darek, ale tutaj w świetliku to byś się zmieścił.
Ty byś to, no.
No.
To i swoje miejsce by było i no tu cię postawić.
Ty byś musiał jak, ty byś musiał jeździć jak ten, jak to się z głową rzeczy.
Jak w czołgu, kurwa.
<laughs>
To pokazuj teraz bagażnik.
Garaż, to też bałagan, ale...
Ło, to jest, to jest... <laughs>
No tu jest, czyli tak, no... Yy...
No trochę miejsca tutaj jest w tym bagażniku.
<laughs> No jest. Normalnie wchodzą dwa motocykle, nie? Ale jak jeździmy bez motocykli, no to mamy tu jakieś graty, można się tu i wyspać albo coś, no toalety mamy.
A powiedz mi, a jak normalnie ten przymocujesz motocykle, jak jedziesz? Bo nie widzę już niczego.
Yy, patrz, wszyscy są.
Aha, masz te uchwyty.
Masz, te są wszędzie uchwyty, są tu.
I na pasach po prostu.
Znaczy zrobione to jest tak, że tam za przetwornicą i z tym są wszędzie uchwyty, tak dalej i, i, i że jest tego dość, nie? Można powiedzieć, nie? Tu jest zabudowany zbiornik wody, prysznic zewnętrzny, że się można tu okąpać.
Aha.
Yy, zasłonka mamy zrobioną tak, patrz. W sumie tego nie korzystamy na razie. Zrobisz to tak. Zrzucasz jak chcesz, wykąpiesz się jak potrzeba, jak potrzeba, nie?
Aha, i sobie tutaj się wziął.
A jak jeździsz na kempingi, to nie, to nie ma tego, nie?
No to nie korzystasz.
Normalnie. Yy, co jeszcze chciałem pokazać? Tak, aha, tam, tam w tym jest. Musiałbym ci to wyrzucić wszystko, czekaj. Tam jest cała elektrownia, można powiedzieć, w środku.
Ale no tu... Aha, ale nie, no tu widzę, że masz po prostu ten.
Znaczy, ale wiesz co, to jest tylko energoblok, nie?
Aha.
On, on jest, ten w tej chwili jest wyłączony, ale jeżeli świecą kontrolki, solar działa.
Co działa?
Dopiero, ale no, i on po prostu i ten, ten regulator
Bo to jest tak, powiedz mi, bo to jest tak jakby regulator ze wszystkim, nie?
z wszystkim, tak, ja.
Przetwornica, wszystko już to jest, nie? Te stare...
Tak, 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 wszystko, wszystko. I no, że no, ta przetwornica troszkę tam jest słaba, już teraz nowsze wyszły, bo to jest Sinus tysiąc S, a teraz już są tysiąc pięćset S.
No, tak. To...
Są dużo lepsze, nie?
A ile ona ma takiego, takiego ciągłego? Ile ona ma? Nie pamiętam.
No ciągłego siedemset.
siedemset ma.
No właśnie mało, a tamta ma ciągłego tysiąc, to już jest, to już jest lepiej, nie?
tysiąc, to już jest dużo. A po, po lewej stronie widzę tutaj masz jeszcze boiler, nie? Tam jest
To jest boiler, tak. Normal, to jest normalny gazowy.
gazowka, nie?
Yy, tak, na razie to mamy w fazie testu, przez to mamy ten wylot tutaj, ale no jak zrobię dziurę, to będzie tu.
Kom.
Na razie to jest w fazie, bo to jest przepływowy, nie?
Bliżej. Tak, tak.
Przepływowy.
To ja widziałem też już, już ludzie też mają w przyczepach nawet zamontowane czasem takie, wiesz?
To jest ten, to jest ten Chińczyk standardowo, nie? Taki, no.
No, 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 no.
Ale powiem ci, fajnie to działało, kurde, i...
No tylko jest problem z tym odprowadzaniem tych spalin z tego, nie? No.
No właśnie, właśnie. Przez to ja to chcę tu zrobić, a jeszcze nie wiem, czy nie zrobię...
Bo na razie widzę, że masz tak po prostu tylko tak, nie? Na, żeby korzystać teraz, nie?
No tak, no, no, ja. Jak załączysz, to on po prostu się załączył i...
Ale zdaję egzamin.
Tak. I grzeje zaraz, nawet, wiesz, mam go teraz przełączony, bo no jest, woda jest tak gorąco, że... że się można poparzyć.
No spoko. Bardzo, bardzo ładnie.
Tu mamy akumulator i wszystkie bezpieczniki, takie wszystkie rzeczy, wszystko jest tutaj założone w środku.
No, to jest tutaj. I to wszystko sam, sam sobie robił sam.
To wszystko zrobiłem sam, tak. To wszystko...
Tylko meble ktoś ci pomagał po prostu przy meblach.
No, wszyscy, znaczy samochód, dos, y, oni dostali samochód, można powiedzieć, gotowy z elektryką, ze wszystkim.
Tylko meble dostosowali i tyle.
Yy, Całe te, znaczy te łóżko, te wszystkie tapicerowanie, to wszystko myśmy robili sami, nie no. Tak samo te boki.
I tu też masz na jakimś stalowym, tak? Konstrukcji to wszystko.
No to też spawałem sam.
No bardzo, bardzo ładnie ci wyszedł, powiem ci.
Do cykowni my zawieźli, no bo takie trochę...
Taki...
No tu jeszcze musimy trochę zrobić coś na tych drzwiach, bo to trochę takie jest...
A w zimę też jeździcie? Śmigacie w zimą, czy nie?
No powiem ci, no yy, samochód jest tak ocieplony, że idzie, bo tu jest wszędzie styrodur, kurczę, na bokach jest chyba dwa razy, czyli po sześć centymetrów, sufit trzy centymetry, podłoga tak samo, nie?
Aha. Czyli dałby radę spokojnie, dałby radę.
Dałby radę, znaczy powiem tak, była zima stoła i we was to my próby robili teraz, no ale jeszcze my tak nie wyjeżdżali, bo powiem ci, my go dopiero teraz, te meble nam dopiero zrobił w lutym, czyli praktycznie teraz od wiosny, nie?
Aha. Czyli użytkuje... A, czyli dopiero zaczęliście jakby korzystać z tego.
No ale było to bez tych mebli, czyli my to w fazie testów mieli już takie, jak to, jak to wyglądało, nie? No wiadomo, zbiorniczek pod spodem, no auto takie standardowe, ale, ale dużo miejsca, nie?
Super. Wy też prowadzicie kanał na YouTube, tak? Jakim tam?
Tak, oczywiście. Kanał nazywa się Motocamper i prowadzimy tak, można powiedzieć, coś tam jest z budowy naszego samochodu, a resztę teraz y, będziemy wrzucać z wyjazdów, nie?
To wszystkich naszych widzów zapraszamy. Moto Camper, tak?
Zapraszam, Motocamper, tak. Taka sama nazwa, link będzie i
Ja w link dam wam w opisie też będzie jak coś.